Hej, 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 dzień dobry. Witam się z wami, kochani, w kolejnym filmiku. Tak już bez makijażu bym powiedziała, już jeszcze, bo zwykle rano tak w takiej wersji mnie widzicie, a mamy wieczorek. Wieczorkiem się do Was odzywam, także dobry wieczór. Dobra, słuchajcie, mam chwilę między seriami, bo robię akurat trening. Trochę się zmacham, jutro mam zumbę. Już wróciłam na zumbę, już w tamtym tygodniu byłam. Ta kontuzja... Czy ona przeszła mi do końca, to może nie, ale już jest na tyle dobrze, że mogę chodzić na zumbę, ale powiem Wam, że mam taki mały uraz i nie robię na razie martwego ciągu, w ogóle wyrzuciłam go z planu treningowego. Robiłam 6 tygodni tego planu, który brat mi ustalił, teraz już sobie sama mniej więcej pod jego ten plan sobie napisałam, w sumie zmieniłam dwa chyba ćwiczenia. Chyba dwa ćwiczenia tylko zmieniłam i tak naprawdę dalej jadę na tym. No i słuchajcie, co ja miałam powiedzieć? Chwilę muszę oddychnąć, robię akurat pompki. Się zmachałam, bo jeszcze jechałam na Orbitreku na 8. Obciążeniu. Nie wiem w ogóle, nie znalazłam chyba informacji albo w ogóle nie wchodziłam, bo już nie pamiętam. Wiem, że miałam poszukać, co oznaczają te obciążenia. Wiecie, od 1 do 8 u mnie jest. Ja wczoraj jechałam sobie 30 minut na siódemce, a dzisiaj zrobiłam rozgrzewkę właśnie na ósemce. Tak chwilę, wiecie, żeby tętno podnieść, rozgrzać się ogólnie. Ale nie wiem, czy to są kilogramy. Nie mam pojęcia, może ktoś z Was orientuje się w tym, to tutaj mi dajcie znać, proszę. I słuchajcie, ja sobie ostatnio zamówiłam, znaczy najpierw zamówiłam Ignasiowi, a później, <laughs> dzień później zamówiłam też sobie, a więc w sumie dwa razy za przesyłkę płaciłam, ale to nic, bo tak naprawdę się zastanawiałam, czy dla siebie brać, czy też nie brać, ale stwierdziłam, kurczę, co ja będę żałowała na zdrowie. I zamówiłam z marki My Best Farm suplement diety w formie oleju. I to jest dokładnie My Best Protect, suplement diety, nowy wymiar odporności, dwa oleje morskie, w tym tran, olejki roślinne, źródło kwasów omega 3, 6, 9, 11 składników, 250 ml i ten olej kosztuje 149 zł. Ja z kodem dzieciaki, nie, przepraszam, cudaki 10 miałam minus 10%. No i on jest bogaty w witaminę A, D, silny antyoksydant, witaminę E, 2 oleje z ryb, tran z dorsza i rekina oraz niezwykle cenione wyciągi olejowe z ziela tymianku, z nasion czarnuszki, kwiatów dziewanny, owoców bzu czarnego, eukaliptusa, sosny. No i tutaj mamy głównie właśnie wsparcie odporności. To jest niby polecane od 12 roku życia. Natomiast ten olej jest podawany już młodszym dzieciom, tylko że po prostu w mniejszej ilości. No i właśnie taki sam, można powiedzieć taki sam. Ten też pomarańczowy mogą dorośli normalnie przyjmować i ogólnie ten pomarańczowy był w jakimś tam, powiedzmy, niedawnym czasie zrobiony, żeby Żeby po prostu dzieci mogły też się suplementować, bo ten jest typowo dla dorosłych. I tutaj mamy 13 składników i tutaj mamy odnowa i regenerację, dobra kondycja, prawidłowa praca mózgu, zdrowa skóra. I mamy olej z czarnuszki, kwasy DHA, witaminę A i mamy co? Suplement diety stanowi bogate połączenie olejków, olejek z czarnuszki, wiesiołka, róży, rokitnika, oregano, nasion konopi, wątroby rekina, kwas omega-3 z wątroby dorsza, oryginalny tran i witamin. No i tutaj w ogóle jest na opakowaniu, jak chcecie sobie zobaczyć, co my tutaj mamy, to sobie zastopujcie. Kurczę, nie wiem, czy widać, może coś tam widać, także sobie zobaczcie. No i mamy, że właśnie, co tutaj jest napisane, że witamina A, D, E, no i ogólnie w składzie mamy wszystko to, co jest, te 13 składników i na końcu jest aromat. On jest ogólnie w aromacie różanym. Tak, aromat różany. Olej z czarnuszki wspiera utrzymanie prawidłowego poziomu glukozy we krwi. Olej z wiesiołka wspomaga funkcje metaboliczne. DHA przyczynia się do utrzymania prawidłowego funkcjonowania mózgu, a pomaga zachować zdrową skórę. No i mamy tutaj olej z wątroby dorsza, DHA, olej z wątroby rekina, olej z wątroby czarnuszki, Boże, olej z <laughs> wątroby czarnuszki. Takie hity to tylko u mnie, przysięgam. Olej z czarnuszki, olej z wiesiołka, olej z nasion konopi, olej z róży, z rokitnika, olej oregano. Ja pamiętam, że ja się suplementowałam olejem oregano, nie wiem, czy pamiętacie swego czasu, i dużo koktajli piłam, jak chciałam odgrzybiać organizm. Witamina E, koenzym Q10, witamina A, witamina D, astaksantyna 5%. No i tak, słuchajcie, i też on kosztuje 149 zł, minus te 10%. Moja mama też sobie zamówiła, też kazała sobie zamówić, trzyma się je w lodówce. Ignaś już drugi dzień pije, ja od dzisiaj zaczęłam i cały czas mi się odbija tym olejem z oregano, ja poznaję go po prostu po smaku już, pamiętam. I jego się z głównym posiłkiem ten olej bierze, więc próbujemy. Może ktoś z Was ma, napiszcie tutaj pod spodem. Ja będę się dzieliła na pewno informacjami, co, jak i no ma bardzo dobre opinie i ja też liczę na fajne <laughs> efekty, także zobaczymy. Idę robić kolejną serię, bo nie ma co przeciągać. No i tak, i dzisiaj miałam fajny, intensywny dzień. Od samego rana po 7 już wstałam. Ignacy dzisiaj miał służbę u babci, bo nie był w przedszkolu wczoraj. Wczoraj już wychodziliśmy do przedszkola, a on powiedział, że coś się jakoś słabo czuje, że nie ma siły, mama, ja nie mam siły iść. I powiem Wam, że praktycznie cały dzień tak się pokładał. To gdzieś na poduszce, to gdzieś na podłodze, to gdzieś na narożniku, to na łóżku i taki był jakiś taki, wiecie, niewyraźny. Myślałam, że coś się tam rozwija, ale na razie cisza, spokój, ale już go zostawiłam, bo no już po prostu podobno u nas jelitówka panuje mocna, więc Lepiej, żeby nie złapał i był w domu, także dzisiaj miał służbę u babci Tereski, no i jutro też będzie, właśnie on na 9 szedł do babci Tereski, dzisiaj też od 9 był, babcia miała tam z nim <laughs> przeboje. On jest niesamowity, po prostu potrzebuje bardzo dużo uwagi i bardzo dużo, wiecie, gada, rozmawia, tłumaczy, że no wesoło, wesoło babcia miała. No, więc jutro też tak zaczynam fajnie wcześniej, jakoś ten dzień jest taki inny. W ogóle pogoda też się poprawiła, więc no super, więc same plusy. Także jutro też tak zaczynam, muszę sobie w któryś dzień zrobić paznokcie. No, ale to może w przyszłym tygodniu, jak mi wytrzymają, bo już mam takie dosyć szpony. No, dobra, idę robić kolejną, tą chociaż czuję mocno ręce. Nie wiem, jak ja dam radę, ale no. Także, kochani, odezwę się. Pewnie jutro może. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. I to naprawdę się sprawdza. Nie żebym tak jakoś rano, rano wstała, bo muszę być na 9 gotowa. Znaczy, no chwilę przed, bo muszę Ignasia zaprowadzić do babci, ale wstałam sobie dzisiaj przed 8. Już wstawiłam sobie wywar na zupkę. Zupka mi się gotuje. Prawie jestem gotowa, a jest 8:30. Zaraz sobie będę wychodziła, bo jeszcze muszę wstąpić Ignasiowi pączka kupić, ale to w Dino, bo on ma w Dino niestety swoje ulubione. Więc kupię mu pączucha, to akurat jest koło babci i zaprowadzę go i lecę. A ja powiem wam, że naprawdę, kurczę, no to się sprawdza. A ja taki troszkę mały śpioszek jestem, że wiecie, próbuję wydusić <laughs> jak najwięcej czasu gdzieś tam na małe dociąganie pępa w łóżku. No i później wszystko tak na wariata, na wariata i wiecznie ziewająca i śpiąca. A dzisiaj powiem wam, czuję się fajnie. Jeszcze wczoraj wieczorem robiłam trening, to wam mówiłam zresztą też. No i naprawdę dzisiaj dobrze się czuję, kurczę. Ale to też na pewno dużo daje pogoda, powiem wam, bo jest pięknie. Od samego rana, jak tylko odsłoniłam rolety, to już słoneczko świeci, więc no samo to jest, wiecie, plus 100 do samopoczucia humoru i w ogóle. Także ja w ogóle mam jeszcze jutro makijaż. Maluję moją stałą, <laughs> że tak powiem, klientkę. Co jakiś czas właśnie maluję moją koleżankę.
Mama, tak to przyjechał.
No, zaraz zobaczę. I jeszcze maluję sobota i niedziela, 2 dni, więc muszę jechać po jakieś rzęski chyba. Zaraz, kochany. Ciekawe, czy coś znajdę. Ostatnio było, powiem wam, bidnie w tych rzęsach.
Dobra, ja jestem gotowa, słuchajcie. Najgorsze w rannym, no rano, tak, określę, bo rano dla kogoś może być piąta, a dla kogoś 10.
Kochani, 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 koniec rozmawiania. Koniec rozmawiania, zbieramy się, hopsiu.
<laughs> No nie tak, Ignaś, mama tylko coś powie. Najgorsze wychodzenie jest takie, że wiecie, dom nie jest tak ogarnięty, jak ja bym chciała, ale to ogarnę po powrocie.
<laughs> Ja
Ej, a zgaś światełko w tym twoim telefoniku, więc dopiero będzie wszystko ogarniane, także ja dzisiaj na siebie wzięłam dżinsy, przypomniałam sobie o nich, to są te dżinsy z Bonprixa.
wyłącz się.
One nie miały takich dziur, ale niestety przez schylanie się dziury, idź ubieraj buty, już, bo wychodzimy. Przez ciągłe schylanie się i tak dalej, te dziury niestety, jak ja miałam, wiecie, takie mam dosyć uda, to się troszeczkę one tutaj, jak widzicie, pokiereszowały. No, do tego mam bluzę, tą bluzę dostałam kiedyś tam w lumpeksie. No i do tego chyba trampki, żeby wygodnie było. I słuchajcie, lecę, także dzisiaj loki spod opaski. Fajne dzisiaj te lożki mi wyszły, że w ogóle włosy mi fajnie odrosły. Także ja lecę. Także trzymajcie się, no. Po prostu. Jest cudnie. Ignacy też, jak ja wzięłam okulary, to on też musiał założyć okulary. Idziemy na działeczkę jedną i drugą się przejść.
Ej!
Na drugiej, czyli dziadkowej, mamy kupione.
Stój, stój. Stój!
Już mama usiądzie. Kupione flance sałatki i ją sobie zasadzimy. I ja dzisiaj tak nie ubrana na działkowemu, ale to tylko tak, wiecie, tak tylko troszkę, troszkę. To ojejku, proszę, jaki mężczyzna. Super, kochany, tak?
Mhm.
No, jakiś taki mamy drobny katarek, więc nie wiem, czy to jakieś takie osłabienie organizmu było z jego strony, czy co.
Mamo, masz tylko sobie dmuchać.
Nosa?
Tak.
Masz katar? Nie masz chyba teraz. Zaraz nie będziemy dmuchać. No i co?
Okej, to założę.
No bo takie jakieś drobne mamy tylko tam rzeczy i nie muszę być jakoś podziałkowemu ubrana. Kilka słów do mikrofonu.
Głowa mnie boli.
Mamo, mogę ja...
<laughs> Mama mówi, ło, zimno jest. Co to w ogóle?
Babcia, mam nowe buty na działkę.
No, nowe buty na działkę, tak. Ha, ha, ha. Ha, powiedz babci, że to chodzi o to, że mają być wygodne, nie? A nie. Cześć, ciocia! No wiemy, wiemy.
Mama, tylko...
Tak? No to ładnie, ładnie. No. <laughs> Ciocia kościelna.
Na ganku.
Chodźcie skrótem. To nie skrót, to jest skrót.
Mhm. A to jest skrót? Nie no, my tu idziemy trochę na skróty.
My, ja.
Ojciec na osiedlu.
Ja tutaj dostałam w komentarzu takie zapytanie, kiedy z mamą będą nagrywki?
Ja idę tu.
<laughs> Mama się nie nadaje.
No, mama nie chce się nagrywać. Mama mówi, że nie zniosłaby tej krytyki <laughs> i hejtu.
To nie na moje nerwy.
No właśnie.
Ta lawa jest wielka.
Ja też nie mam nerwów.
Gdzie ty mnie kamerujesz, jak ja
A ja ładnie się ubrałam na działkę?
nie mam fryzury ani nic.
No ja przestań. Bez fryzury wyglądasz dobrze. Będzie pamiątka.
Dobrze to ja wyglądałam.
Przestań, cały czas dobrze wyglądasz.
10 lat temu.
No szkoda. Cały czas mamusia pięknie wygląda.
Tak, myślałby.
No myślał, myślał. O, proszę.
Okulary mogłaś mi dać, żebym zmarszczek nie było.
<laughs> Weź przestań. Zmarszczki.
Jezu, wiesz jakie te batoniki, te Wandy, tak?
Wanted, no.
Kurde, jakie one dobre.
<laughs>
Przeterminowały się, nikt nie kupuje.
No, tak to jest.
Ja sobie pokrajam na trzy części.
Mhm.
Przedwczoraj zjadłam, a wczoraj o nim marzyłam, leżąc.
O, proszę. Dieta, dieta. <laughs>
I dzisiaj zapomniałam sobie właśnie.
Marzyłaś o batoniku. Ja też, ale ja nie jem już jakiś czas słodyczy i mnie tak fez jakoś bardzo nie ciągnie. Tam coś skubnę od czasu do czasu.
Ja kiedyś nie jadłam w ogóle prawie.
No ja pamiętam. Ty miałaś ten, jak od czekolady to brałaś sobie po kosteczce. Pamiętasz te czasy?
Ale teraz też bym zjadła dwie, trzy kostki to góra. Ja muszę coś lubić.
Ja Nussbeiser zjadłabym całą, ale innej to nie.
To nawet jakby mi zapłacił.
No to jakby ci zapłacili, to byś kilogramami jadła.
Mamo, mogę też siebie nagrywać.
No tu jesteś.
Z tobą?
No.
O, dziadek kosi trawę.
Z tobą jestem na kamerze?
No pewnie tutaj, tylko nie widzisz, bo słoneczko świeci. A dziadek teraz...
No wiem.
O, Ignacy Bocian na ciebie czeka. Patrz, jak u pani urosły te żonkile. Ja cię...
Mama, no jaki bocian?
No jest bociek tu u pani.
Mama,
Zobacz. Dopiero szłyśmy i nie było tego, a teraz jak się rozwinęły...
Twardą, na żabę czeka.
On na żabę czeka, wiesz?
no a za ile mi kupi tego wielkiego bociana?
Ignacy widział w Brico takiego boćka. O. I się pyta, kiedy ja mu w końcu kupię tego bociana.
O, pracownik jest.
Dziadek Darek, co ty tu robisz?
O! Cześć!
Co ty tu robisz?
No gościu, a gdzie ty jesteś, jak robota jest?
No, a jaka to jest robota?
No jak jest wszystko zrobione, no to teraz żeś przyszedł, tak?
Powiedz dziadkowi, jakie buty sobie kupiłeś na działkę. Specjalne.
Mam tu kolce też.
No ale co z tego, że sobie buty kupiłeś, jak do roboty nie przyszłeś?
No idziemy do Romana na działkę.
No. Co?
Dziadek, a tą trawę gdzie ty ładować?
No.
No, wiesz gdzie mi chodziło?
Tu te dwa.
Migdałki, no tu i tu, no pewnie, że tak.
No to będzie ładować do wora.
No właśnie.
No.
Tak po linii prostej je ładnie będą pięknie wyglądać, no.
Chłopie.
Darek, kupię dwa
Proszę.
No
migdałki.
Co?
właśnie, chciałem to powiedzieć lepiej chłopie, ale nie zdążyłem.
Migdałki.
No.
Chłopie, Ignacy, chłopie i chłopie.
Chodź pokażę ci.
Plan już jest taki.
Gdzie wsadzę je, ja co ty na to, chodź.
A co, sypałeś ten nawóz? No,
Od
Tak?
pięknie.
iglaczki. Jak chcesz, to se weźcie.
No, tam mamo do dziadka. Także pięknie, ładnie.
I co, i ta kora wygląda źle?
Nie, bardzo dobrze.
Nie no, dla mnie to jest taki potwór.
Ale że ona wyschnie.
Teraz masz ten worki tam grube, możesz wysypać, braknie, to się później do kuchni.
Dla mnie nie jest popluł.
Tak tylko przesypać, jak ja u dziadka robiłam.
Tu pod podkładówki brakło.
Dziadek, ho! Ładujemy tą trawę do wora, co się dziwi, chodź!
I tam jeszcze całą trzeba podkładówką najpierw wysypać.
Gdzie?
No to po środku.
My dzisiaj rekreacyjnie tutaj u taty zaglądamy tylko do pracy, już wszystko puszcza, pąki, pięknie, pięknie.
Tak.
Tato sypał pod iglaczki nawóz, a tu hortensja wypuszcza, ale ona nie będzie jej tutaj, ona będzie pod płotem, mama mówiła. Bo ogólnie hortensje jak nie są tak mocno podcinane, tam będą właśnie tu i tutaj.
Jak?
Jak nie będą podcinane, to one rosną wysokie i mogą stworzyć nawet taki płot. Tak samo jak tutaj za huśtawką, to tutaj też są właśnie hortensje i one też nie są tak przycinane krótko i też będą wypuszczać, to będą coraz wyższe, wyższe i taki płot też stworzą.
Właśnie tam, tam, tam.
Tak, stworzą.
Tamte drzewa, te drzewo.
Tak jest. Tak jest. A mi dzisiaj wzięłam sobie takie niewygodne buty rano.
Będzie coraz wyższe i wyższe i wyższe i bardzo wysokie.
I tak mnie nogi, tak mnie, znaczy niewygodne, ja wzięłam sobie te kapy takie białe, co mam. Fakt faktem, że je trochę upierniczyłam, ale nie ma tragedii, ale one są takie lekko, możesz troszeczkę, lekko w dół noga idzie i tak mnie palce bolały już i już myślałam, że nie wytrzymam.
Mamo, mam ci swój stas?
Nie wytrzymię po prostu.
A może że trochę większa moc?
Może lepiej nie, bo wypadnę jeszcze.
To jest
Więc powiem wam, że bolą mnie tak palce, jak teraz chodzę.
taka sama. Ta sama
Jeszcze dzisiaj na zumbę lecimy na 18:30. Jeszcze do Beatki na kawkę. Teraz u niej na tarasiku można siedzieć. Jest.
Wow!
Pięknie jest, słuchajcie. Pięknie jest.
Po co ta robota normalnie?
Pięknie jest. W innym krańcu Polski.
Idziemy od razu to powywalać.
O proszę, kora zrobiona. Elegancko. Proszę.
Mamo, otwieraj.
A ty.
Jak nasz ogródeczek elegancki. Ziemniaczki posadzone.
Puścisz mnie?
Tak, tak.
A wzięłaś nawóz od taty?
Nie.
Idź ty flegmatyk. Paulina, a tutaj czemu nie jest pineski?
Mama nazwała mnie flegmatykiem. Nie, były, może odpadły. Albo nie wiem.
Nie, tu trzeba jeszcze jedną dać.
No, właśnie nasza piękna ceratka.
No właśnie, jest piękna teraska.
No, zaraz zrobię.
Babcia, i mamy tą sałatę.
No.
Tu właśnie korą wysypywaliśmy ostatnio. O, i tam będzie jeszcze tujka jedna. To taka większa. O, hortensje też puszczają pięknie. Pięknie puszczają, pięknie.
Na działkę, jak chcesz zajrzeć, to przyjdź.
No jak już te piwońki rosną, ja...
Kopałaś się? Kiedy?
To też puszcza. Ta. No nie wiem, czy ta się przyjęła, chyba nie.
W ogóle to przyjdź, bo nie wiem.
Albo może...
Babcia, dawaj tą sałatę.
Ech, czy ona się przyjęła, czy co jej... O, jest, przyjęła się, proszę, jaka malutka. Tylko chcę nagrać ogródek. Aj Boże, nie pozwalają człowiekowi pracować. Matko Bosko, Matko Bosko.
Jestem.
Dobra, jest chwila. Zrobiłyśmy, już mamy ziemniaczki. Tutaj mamy dwa rządki fasoli. Tutaj idzie właśnie sałata. Tu jest miejsce na ogórki, chyba to już nagrywałam, albo nie wiem.
Wystarczy wody.
Dobrze. Dzisiaj poszły tutaj buraczki, trzy rządki, dwa rządki, nie, trzy rządki cebuli.
Druga fasola. Nie fasola, tylko sałata druga.
Tutaj też są buraki i koper.
Następna.
No.
A?
Jeszcze będą pomidorki, ale pomidorki to będą po fasoli.
No.
Bo to, po sałacie, a fasola jeszcze tutaj będzie, zostały na dwa rządki fasoli. No a tam trawkę już posiałyśmy. Posialiśmy w sumie. No, to jeszcze jest do wywiezienia.
Brak wody mi w konewce.
To leć, leć. No i tutaj to już wam pokazywałam ostatnio.
Lecę.
Jeszcze Teresa do nas zajrzała.
Macierzku!
Dosypałam kory.
Chodź, Wiolu, tu, bo zamkniesz to ma
No i super, jeszcze tam trzeba kory. I tu. No, a tak to pięknie. Wszystko rośnie. O, nie wiem jak to się nazywa, ale to mi się bardzo podoba. Czy to jest jakaś funkia? Tam też? Czy co to, o co tu chodzi? Ona ma takie kwiaty? Mamo! A to coś ma takie kwiaty?
Dzień dobry. Dobry, dobry.
Zobacz.
No, Beata mówiła właśnie, dałam wam to, a ja nie wiedziałam co.
Tak? No to jest tutaj jedno, tutaj drugie i tam trzecie.
No.
No, tulipanki rosną. Zobaczcie, jak się ładnie zrobiły. Piwonki.
Tak, mamo. No.
No, żonkile, proszę bardzo. No i tutaj miejmy nadzieję, że się nam wino przyjmie. Tu taki bluszcz, żeby nam tutaj tak zarosło. Fajnie. Także no pięknie, pięknie. Już tak czyściutko się zrobiło. Jeszcze to jest taka, wiecie, typowo działka, <laughs> działkowa, ogrodnicza taka. O, już wisienka jak puszcza. No, taka typowo uprawna. No, ale też taką rolę ma mieć. No, więc tutaj też wszystko wypuszcza, widzę. No, o, tutaj jest też to zielono. To ma kwiatuszki, ja nie wiem, dwa razy.
Wody!
Nawet to jest tutaj raz i jeszcze dwa.
Bardzo długo.
No, pięknie. Super. O, z babcią nagrywamy też.
Ze mną też.
Ignaś, daj się tu.
Co, no, Ignacy to jest pierwsza klasa do nagrywania.
No ale on do roboty jest, jak nie jak byk.
No jak? A jak?
No,
Po mamusi robotny.
No właśnie.
no, do roboty jak nie wiem.
Bo mamusi.
Po mamusi, widzicie?
Czarno tam nie lubię, co będę z nim gadać. Nie mam co gadać.
No to możesz z nami pogadać.
No. Piękna stra. Jeszcze ładniejsze od Wioli. Wiola mówi, że nie. Tą, co w kuchni ma. Jeszcze ładniejsze.
No fajna, fajna, nie? Ale w ogóle wiesz, jaka była cerata? No
Po ile to ta proszę 12 zł?
Papa to wpadło do coli.
15,99, no. O, ale my żeśmy kupiły tu 1,60 m, no to prawie 30 zł. Ale wiesz, jaka była? Ale ja bym ją kupiła.
No.
Normalnie jakbyś miała obrazek z takiej gospody. Kury, jakieś kaczki, gęsi, taka wiesz, taka
Tak?
Mamo, mamo,
gospoda totalna.
No ale tu nie mamy.
No, ale pięknie.
mamo, mamo, ja nie rozumiem, ta kola jaka jest dobra.
Kola jest dobra.
Jaka?
Ignacy pije Pepsi teraz, bo nie wziął sobie swojego picia. Nieładnie.
Mama, mamo.
Bardzo nieładnie. To tak wyjątkowo tylko, wiesz?
Okulary na oczach, no on jest okropny, ty.
No, okulary, no przeciwsłoneczne.
Jest okropny. Jeśli to, wiesz, jak patrzę na niego, to mam dość, nie chcę mi się nawet mówić, wiesz.
Na połowę na twoi.
Babcia dzisiaj z nim siedziała wczoraj,
Ma pas.
No.
biedna.
Mamo, mamo, mama, pas.
Umęczył cię.
Mamo, patrz jakie grube okulary
Dzisiaj
No.
każe mu pisać, jak się należy, a on tak widział, jakieś tam
przeciwsłoneczne.
No, widziałam, widziałam.
słupki porysował i się śmieje.
Tak.
I się złościł na mnie znów. Wychodź stąd. Ja mówię, absolutnie, to jest mój dom.
Wychodź, wychodź, wychodź!
Cicho.
Jak chcesz, to ty wychodź.
4:30 już.
O.
Popatrzył się, popatrzył się i...
Postawiła się dzisiaj.
Babcia, patrz jakie mam buty, patrz.
Tak, postawiłam się, bo go do wychodź.
Nowe.
Nowe buty.
Paulina, no wyłącz to.
Mhm. Ale ja sobie z babcią nagrywam.
To nie teraz, bo chcę gadać.
No to mów.
Po niedzieli trzeba przyjść, jak tam jest zieleń raz.
Sezon na buczące kosiarki za oknem, czas start. Koszenie się zaczęło, więc Takie odgłosy. Słuchajcie, ostatnio, Boże, nie ostatnio, tylko w sobotę miałam makijaż i w niedzielę miałam makijaż. W niedzielę miałam sesyjny taki, mocniejszy i w ogóle, a imprezowy w sobotę. I przypomniałam sobie znowu o moich podkładach. I to tak zawsze jest, że jak jest jakieś sprzątanie, szykowanie do czegoś, to zawsze sobie przypominam. Ja już nawet nie pamiętałam, że mam ten podkład z Bourjois 1, 2, 3 Perfect i ja powiem Wam, że go bardzo lubię. I zaraz będę się malowała i z niego skorzystam. Zapomniałam, że mam też Wonder Match. Brawo ja. Mam dwa podkłady ogólnie z Rimmela, ale w kolorze 160 Vanilla i 200 chyba Soft Beige. No i oba są nietrafione. Dacie wiarę. No i oczywiście moje ulubione Selfie Time od Eveline. Ja mam je cztery opakowania, mam dwie czwóreczki, jedyneczkę i piąteczkę. Piątkę też mam dwa razy. No, także muszę w ogóle posprzątać znowu w toaletce, bo znowu mi się tutaj bałagan zrobił. Dopiero dzisiaj w ogóle sprzątałam po makijażu, więc no. Ogólnie mam dzisiaj taki dzień takiej pracy domowej, dużej, dużej. Także ja siadam, zaczynam się malować. Z wami w ogóle przyszłam się pożegnać, bo troszkę mam materiału i wypadałoby przerobić i wgrać na kanał, bo jakoś to ostatnio mi coś nie idzie. Także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pa!